Czy wyciskacie sto procent z filmów, które już posiadacie? Niezależnie od tego, czy zrobiliście je sami, czy zleciliście tą produkcję dla ekipy, ponieśliście koszt tej produkcji. Szkoda, jeśli zobaczy go tylko sto, dwieście czy trzysta osób, bo tyle wynosi wasz zasięg organiczny na wszystkich platformach. Prawdopodobnie oznaczałoby to, że pomimo poniesionych zasobów nie uzyskacie dzięki nim żadnych korzyści. Na co zatem warto zwrócić uwagę, by wasz trud się opłacił? Zadbaj o odpowiedni tytuł, opis, tagi, miniaturkę i dopasowanie odpowiedniego formatu do platformy. Nie opieraj się wyłącznie na wyświetleniach organicznych. Wirale zdarzają się niezwykle rzadko, nie warto pozostawiać sukcesu Twojej publikacji przypadkowi. Uwzględnij budżet reklamowy w swoich działaniach marketingowych. Redystrybucja treści. Załóżmy, że stworzyłeś dłuższy film, w którym poruszasz różne techniczne zagadnienia istotne dla Twojej branży. Prawdopodobnie tylko najwięksi zapaleńcy obejrzą go od deski do deski. Tworzenie krótkich reelsów z tego samego materiału sprawi, że dotrzesz również do innych osób zainteresowanych tematem i zawsze będziesz mógł przekierować ich do tego głównego filmu. Przekierowanie do filmów na różnych punktach styku. Przypięcie go u góry Twoich profili na social mediach, tak by ludziom odwiedzającym Twoje profile rzeczy istotne wyświetlały się na samej górze. Umieszczenie linku do filmu, filmów, kanału YouTube w stopce maila. Opublikowanie ich również na stronie W W W. Wykorzystanie filmów również w offline. Emisje na targach branżowych, eventach, których jesteście częścią, ekranach miejskich. Przekierowanie kodem Q R do filmu w Waszych katalogach czy wizytówkach. Jeśli zastosujecie się do tych rad, Wasze filmy z pewnością zaczną dla Was lepiej pracować.